Maju, lato już się kończy, no dzieci już coraz bardziej samodzielne. Czy ty na przykład planujesz jakieś zmiany w swoim e, wyglądzie?
Wiesz co, y, planuję. Y, nie planowałam, y, od lat nie planowałam, bo y, uważałam, że, że to nie jest dla mnie, ale miałam taki swój moment w życiu dosyć niedawno, że tak usiadłam i sobie powiedziałam, no tak, z brzuchem nie zawalczę za dużo po moich e, trzech ciążach. Z górą też nie za bardzo jestem w stanie zawalczyć, bo już naprawdę sięgałam różnych metod, różnych lekarzy i tak dalej, i tak dalej. Nie da się z tym nic zrobić, ale to jest wszystko normalne, bo tak e, działa natura z naszym ciałem. I stwierdziłam, że są ludzie, którzy mogą mi pomóc. E, trochę się opierałam, jeżeli chodzi o e, plastykę ciała. Natomiast powiedziałam sobie i postanowiłam, że robię to dla siebie, dla swojej głowy, dla swojej psychiki i nie uważam, że to jest coś złego dla mnie, e, że to jest dla ludzi, z, oczywiście z takim zdrowym rozsądkiem, ale robię też dla swojej takiej zdrowej głowy, żebym lepiej sama ze sobą się czuła i żebym choć odrobinę wróciła do tego, co było kiedyś.
A jaki jest koszt takich operacji?
<laughs> A ty wszystko o tych kosztach, ja nie wiem. <laughs>
Teraz wszystko takie drogie.
Tak, no zgadza się, to nie są e, tanie rzeczy. E, ale ważne jest to, żeby ludzie wiedzieli, że coś takiego w ogóle jest e, i może warto zainwestować, uzbierać, zaoszczędzić, a zrobić coś dla siebie, po czym naprawdę ja silnie wierzę w to, że będę się w końcu czuła tak w stu procentach kobieco, zdrowo, seksownie i będę czuła, że jestem tą samą dziewczyną, kobietą jeszcze przed ciążami.
Ale rozumiem, że decydujesz się na operację w Polsce.
Tak. W Polsce zastanawiałam się nad różnymi opcjami, ale chcę mieć tutaj na miejscu, e, swojego lekarza, swoją klinikę, do której w razie co będę mogła przyjść i, i sprawdzić, czy wszystko jest okej.
Nie boisz się powikłań?
Nie, bo jestem w dobrych rękach, myślę.
Czyli będziesz powiększać biust.
<laughs> Wiesz co, będę poprawiać biust. I będę naprawiać swój brzuch.
No dobrze, Maja, no dla mnie wyglądasz fantastycznie.
Kiedyś, powiem ci tak, kiedyś bym się e, nie pokusiła i bym się bardziej wstydziła tego, mówić o tym, ale teraz jestem na tyle dojrzała i świadoma tego, co robię i wiem, po co to robię. Ja nie robię tego po to, żeby świecić, wiesz, brzuchem, chodzić w takich krótkich rzeczach albo mieć taki dekolt, żeby wszyscy widzieli. Nie, ja robię to dla siebie, dla nikogo innego, żeby poprawić swoją psychikę, swoją wartość, swoją samoocenę. sto procent dla siebie. I jakby w mam hejt, naprawdę, bo ten hejt i tak będzie. Ale mam to gdzieś, totalnie.
Okej, a co zaburzyło tą twoją wartość?
Jeszcze raz?
Co zaburzyło tą twoją wartość?
Wiesz co? Na pewno osoby otaczające mnie to po pierwsze, ale przede wszystkim też to, jak moje ciało wygląda aktualnie, jak się z-, jak się, e, zmieniło po tych ciążach. No nie ukrywajmy, czw-, czwórka dzieci, ja wszystkie wykarmiłam w maksimum czasie, jaki mi pozw-, pozwoliło moje ciało. E, ciąża, rozciągnięcie brzucha, wiesz, no to jest natura. To jest normalne, naturalne. Jednym to odpowiada, drugim nie. Jedni wracają naprawdę do figur i do, do wyglądu takiego idealnego. Ja nie wróciłam. Może dlatego, że mam czwórkę dzieci i wydaje mi się, że, że mi się to po prostu należy. E, od siebie samej. Ja dla siebie robię prezent, dla siebie to robię. I tak, to jest taka bardzo świadoma decyzja, bo zastanawiałam się nad tym. To nie jest tak, że wiesz, ktoś przyszedł do mnie, y, z gotowym produktem na tacy i słuchaj, mamy to. Nie. Ja sama się zgłosiłam, ja sama podjęłam tą decyzję, e, i poszłam sama do kliniki. Żadne bartery, nic w tych, nic, nic z tych rzeczy. To była świadoma decyzja i, i tyle.